Obawy po oskarżeniach o molestowanie na basenie w Niemczech. Mężczyźni molestowali seksualnie co najmniej 8 dziewczyn na odkrytym basenie w heskim mieście Gelnhausen. Burmistrz obiecuje teraz zwiększenie bezpieczeństwa na basenie. Lato w Gelnhausen w Hesji. Piękna pogoda. Ludzie się kąpią, wygrzewają na słońcu, leżą sobie na trawnikach lub drzemią gdzieś w cieniu. Pozornie idealny dzień na odkrytym basenie. Ale niestety ta cisza i spokój jest złudny. Doniesienia o domniemanym molestowaniu seksualnym kilku dziewcząt sprzed zaledwie tygodnia budzą niepokój i alarm wśród odwiedzających. I czytam teraz artykuł niemieckiej Frankfurter Allgemeine. 12-letnia dziewczynka powiedziała, że miała dziwne przeczucie, gdy wychodziła z basenu. Uważam, że to szaleństwo, że ludzie robią to dzieciom, powiedziała uczennica. Tego dnia była na wycieczce na basenie w Barbarossa Bad ze swoją klasą. Obecność nauczycieli sprawiła, że poczuła się bezpieczniej, ale powiedziała, że nie zostałaby tu sama. Ja dzisiaj jestem na basenie w Bonn. Jest 8 rano, nie ma jeszcze za dużo ludzi, nie jest aż tak gorąco. I zaraz przy wejściu, jak zrobiłem pierwsze zdjęcie, podeszedł do mnie tutaj pracownik basenu i powiedział, że tutaj jest absolutny zakaz robienia zdjęć i filmowania. Także schowałem się tutaj w rogu basenu, gdzieś w krzakach, żeby nagrać Wam ten odcinek. Nie ma też tutaj żadnego monitoringu i tak dalej. Także w razie takich przypadków, że obcokrajowcy molestują niemieckie dzieci, nie ma nawet jakiegokolwiek dowodu wideo albo zdjęciowego. Ofiarami w Gelnhausen jest 8 dziewczynek w wieku 11 do 16 lat, a podejrzewa się o Molestowanie czterech Syryjczyków w wieku 18 do 28 lat. Prokuratura w Hanau prowadzi dochodzenie w sprawie podejrzenia molestowania seksualnego. Początkowo prokuratura nie była w stanie udzielić dalszych informacji na temat incydentów we wtorek. Rzecznik prokuratury stwierdził, że status sprawy pozostaje niezmieniony. Oczywiście takich przypadków jest mnóstwo. Nie wszystkie takie właśnie ataki wychodzą na jaw i znajdują się w mediach. Ale tutaj niedawno, wczoraj czy przedwczoraj znowu coś takiego wyszło na jaw. Dziewczynka 12 lat obmacywana i prawie utopiona przez dwóch Syryjczyków, 18-latka i 20-latka, właśnie na takim odkrytym basenie jak tutaj. Dwóch Syryjczyków obmacywało 12-letnią dziewczynkę tak i tak mocno przycisnęło jej głowę do dna basenu, że zaczęła krwawić z nosa. Ten okropny akt miał miejsce w niedzielę 22 czerwca i jak dotąd wzbudził jedynie ograniczone zainteresowanie lokalnych mediów. W tym przypadku policja w mieście Hof na Bawarii prowadzi dochodzenie w sprawie dwóch Syryjczyków po ataku na młodą dziewczynkę na basenie. Dwaj sprawcy wielokrotnie zanurzali i obmacywali dziewczynkę na odkrytym basenie. Uderzenie w dwunastolatkę, uderzali w dwunastolatkę tak silnie, że krwawiła z nosa i pytaniem jest, czy chcieli ją utopić w basenie. A po wydarzeniu w Gelnhausen matki, które odbierały swoje dzieci z basenu po tym, co się wydarzyło, poinformowały, że rozmawiały z nimi o tym, jak mają się najlepiej zachować, aby się chronić. Na przykład nigdy nie chodzić na basen samemu, tylko w grupach. Po ostatnich incydentach obie kobiety, to znaczy matki tych dziewczynek, mówią, że nie pozwolą już swoim córkom chodzić do Barbarossa Bad. Jeden z gości, który był na basenie i wypowiedział się na ten temat, to 13-letni mężczyzna z Gelnhausen. Mówił, że był również na odkrytym basenie w dniu domniewanych ataków i był świadkiem, jak policja zabierała podejrzanych.
Uważam, że to naprawdę straszne, mówi o zgłoszonych incydentach. To również wstyd, ponieważ to świetny basen. Ma być miejscem relaksu, reakcji i zabawy, a dochodzi tutaj w ostatnich latach i miesiącach do przestępstw. Według niego dochodziło już na tym basenie do sporadycznych incydentów, drobnych napaści, wandalizmu, a nawet napaści na tle seksualnym. Jednak incydenty te nigdy nie były szeroko komentowane. Także to dzieje się prawie codziennie na niemieckich basenach, ale nie zawsze to wychodzi na jaw. Nie zawsze media się o tym dowiadują, czy wolne media, a tym bardziej media mainstream po prostu nie mówią o tych rzeczach. Uważa, że dobrze, że domniemane molestowanie dziewcząt jest teraz poważnym problemem publicznym, mówi 30-latek. Teraz ludzie przyglądają się temu bliżej i zwracają uwagę. A co na ten temat BKA, Bundeskriminalamt? Baseny nie są miejscem, w którym dochodzi do przestępstw, mówi BKA. Czytam nadal artykuł Frankfurter Allgemeine. Według Krajowego Urzędu Policji Kryminalnej w Wiesbaden w zeszłym roku odnotowano 74 przestępstwa przeciwko samostanowieniu seksualnym na basenach w Hesji. W samej Hesji notowanych takich ataków było 74. Na przykład na basenie lub w szatniach w 2023 było ich 78. Wskaźnik wykrywalności wyniósł 82%, a spośród 57 zidentyfikowanych podejrzanych 55 było płci męskiej, jak podano. I oczywiście byli to obcokrajowcy z takich krajów jak Syria, Afganistan, Somalia i tak dalej, i wielu innych krajów arabskich. Odsetki podejrzanych nie będących Niemcami wyniosło powyżej 70%. Ogólnie rzecz biorąc, możemy poinformować, że baseny odkryte i kryte w Hesji nie są w żadnym wypadku ogniskami przestępczości, stwierdził LKA. Ja to widzę nieco inaczej. Takich ataków na szczęście jeszcze nie ma w Polsce i miejmy nadzieję, że nigdy nie dojdzie do takich ataków w naszym kraju.
Oczywiście ten ratownik, który tutaj mi zwrócił uwagę, że nie wolno robić zdjęć i tak dalej, był również pochodzenia arabskiego. Także te osoby nawet w razie takich przypadków boją się lub nie chcą interweniować. Wołają oczywiście o pomoc. Tutaj na tym basenie nie ma żadnej ochrony i tak dalej, także muszą czekać, aż przyjedzie policja. Niemieckie Stowarzyszenie Pływackie BDS również widzi problem niedoboru pracowników. Liczba wykwalifikowanych pracowników maleje, co stwarza ryzyko, że nie będziemy już w stanie mieć wszystkiego na oku i odpowiednio interweniować, powiedział prezes PDS. Pan Harzheim powiedział, niestety ciągle uciekamy się do pracowników gorzej, to jest tłumaczenie Google, sorry, to znaczy, że biorą wszystkich, kto popadnie, kto się zgłosi, bez żadnych kwalifikacji i różnej nacji i tak dalej. I te osoby oczywiście są słabo opłacane i po prostu są mniej proaktywni lub wcale nie są aktywni w takich przypadkach. Burmistrz miasta Gelnhausen, Christian Litzinger z CDU, mówi, że robi wszystko, co możliwe, aby pomóc zamieszanym w to dziewczętom i rozwiązać sprawę. Nasza miejska policja i personel basenu są na służbie, aby zapobiegać wszelkim nadużyciom i być gotowym do reagowania, powiedział burmistrz. Podjęliśmy wszelkie możliwe środki, aby wesprzeć organy ścigania i władze imigracyjne. Jako burmistrz jest on odpowiedzialny za to, aby nie doszło do czegoś takiego ponownie, powiedział. Miasto Gelnhausen zaoferuje osobom dotkniętym skutkami wszelkie możliwe wsparcie od poradnictwa prawnego po wsparcie psychologiczne. Dla tych dziewczynek niestety to już za późno i niestety takie przypadki będą tutaj się częściej wydarzać. Wiemy, że w Niemczech żyją miliony właśnie Syryjczyków. W świetle incydentów w Gelnhausen grupa parlamentarna AfD w parlamencie kraju związkowego Hesji zażądała zwołania specjalnej sesji Komisji Spraw Wewnętrznych. Grupa parlamentarna AfD złożyła również pilny raport zawierający 43 konkretne pytania do rządu kraju związkowego, jak podano i jak podał właśnie dziennik Frankfurter Allgemeine.
Co z tego wyjdzie? Może jeszcze na ten temat Wam coś opowiem. Na pewno te dziewczynki są teraz w złym stanie psychicznym i może nigdy nie dojdą do siebie po tym szoku. Niestety. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że u nas w Polsce nie dojdzie do takich incydentów i będziemy dbać o nasz polski naród, żeby właśnie takie rzeczy nigdy się nie wydarzały u nas w kraju. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie mi proszę łapę w górę, subskrybujcie ten kanał i komentujcie, co macie do powiedzenia na ten temat. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!